Psst, psst. Moi drodzy, zdradzę wam pewien sekret, ale umawiamy się, że nikt się nie może o tym dowiedzieć. Nikt się nie może o tym dowiedzieć. Tajny projekt Wełna dwieście, koncepcja, która od bardzo dawna chodziła mi po głowie, pomału nabiera kolorów, pomału nabiera zarysów. Jest jeszcze dużo kwestii do przemyślenia, do opracowania, aczkolwiek zdradzę wam kilka szczegółów, kilka detali i może dacie mi znać, co o tym sądzicie. Może jakoś wspólnie ubierzemy to w jakiś garnitur przygody. Znajdujemy się, moi drodzy, nieopodal Gniezna, w Jankowie Dolnym i to tutaj swoje źródło ma niespotykana rzeka Wełna. Rzeka Wełna, moi drodzy. I plan jest taki, innowacyjny, niepowtarzalny. Tego jeszcze nie było. Zrobić trasę od źródła Wełny do jej ujścia i z powrotem. dwieście kilometrów. Wełna ma sto osiemnaście, więc w dwie strony jest to dwieście kilometrów. Trasa już jest przygotowana. Dzisiaj ją objedziemy częściowo, fragmentami. Pokażę wam, jakie smaczki, jakie kąski, jakie perełki dla was przygotowałem. Powiem wam pokrótce, yy, na czym ten plan miałby polegać. Jankowo Dolne, ośrodek wypoczynkowy, stary, kameralny, ma już lata świetności ze sobą, już wam o tym wspominałem jakiś czas temu, ale jako baza takiegoż oto wydarzenia wydaje mi się, że jest całkiem rozsądną propozycją. Ruszajmy, bo czeka nas dzisiaj długa wyprawa. Ja sobie tą trasę pociąłem na różne fragmenty, żeby nie... Też ją w całości przejadę, ale na raz nie jestem w stanie, żeby się zatrzymywać i tak dalej. No więc zaczynajmy, zaczynajmy tą przygodę dzisiejszą. Jest piękny, jest... Jest... O, jest pierwszy dzień wiosny na tydzień przed majówką, moi drodzy. Trzeba to uszanować. Pomysł jest taki, żeby ta trasa obfitowała w różnego rodzaju szwindle i zakamarki. Kurwa.
Tutaj, tutaj, prawda, mamy taki odcinek specjalny, można nawet powiedzieć, taka sobie super kładka. No mamy wełnę w pełnej jej okazałości, więc yy, trasa z założenia nie ma być łatwa, ma być średnio wymagająca z aspiracjami na wymagającą. Będzie cała masa różnych takich smaczków, jak kładki, przesmyki i różne inne wichajstry. O to chodzi. Ma być wyzwanie, ma być przygoda, ma coś się dziać. dwieście kilometrów to też jest, myślę, taki dystans, gdzie już naprawdę ktoś poczuje w nogach, że faktycznie coś pojeździł. Co do formuły, czy to będzie typowy wyścig, czy to będzie rajd, czy może jakaś ustawka, tego jeszcze nie wiem, to zobaczymy, aczkolwiek taka formuła typowo wyścigowa z trackingiem to jest ostatnia rzecz chyba, na którą miałbym ochotę. Tych wyścigów jest postąd, więc raczej widziałbym to w formie takiego rajdu. Kto chce sobie zwiedzać atrakcje po drodze, to będzie sobie zwiedzał atrakcje po drodze, się zatrzymywał, robił zdjęcia, bo, bo atrakcji po drodze będzie całkiem sporo. Kto będzie chciał jechać szybko na czas, no to będziemy liczyć jakiś czas, nie wiem, godzinę startu i godzinę przyjazdu na metę i zrobimy jakąś tam y, symboliczną klasyfikację, jakieś losowanie nagród oczywiście też będzie. Y, no tak, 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 moi drodzy. I takich smaczków tutaj na pewno nie zabraknie, jak tutaj widzimy, prawda? Tajna kładka, to są, to są y, ślady trasy, których nie ma na żadnych mapach. To są po prostu y, już takie smaczki, jak ktoś jest z okolicy, to pewnie z Gniezna to kojarzy dobrze to miejsce, ale tutaj dla przyjezdnych na pewno y, będzie coś ciekawego. Jedźmy dalej. siedemdziesiąt procent teren, trzydzieści procent asfalt, czyli to, co gravelowe miśki lubią najbardziej. Zdecydowanie oponka szeroka czterdzieści pięć C wchodzi jak w masełko. No, gravelowego złota również nie może zabraknąć. To jest podstawa prawdziwej gravelowej przygody, tak więc takie szutrowe odcinki też się znajdą. Tutaj możemy podziwiać, choć słowo podziwiać może nie jest zbyt dobrze dobranym słowem, mianowicie tutaj w roku dwa tysiące siedemnastym przeszedł ten potworny huragan przez całą Polskę. To wszystko był las. Lasu nie ma, są małe sadzonki. Tam takie wystają na horyzoncie pojedyncze ogigle. Był las, lasu nie ma.
No sami widzicie, jaka natura potrafi być bezwzględna. Można rzucić okiem, można się chwilę zadumać i się zastanowić nad tą ekologią trochę i się przyczynić, chociaż w mikroskali, do poprawy sytuacji, prawda? Tu mamy na przykład taki kąśliwy fragmencik, ale zapewniam Was, warto. A moi drodzy, ciekawostką na temat wełny może być to, że ową rzekę to jest jedyne miejsce w Wielkopolsce, gdzie występuje głowiacz białopłetwy. Głowacz białopłetwy, drapieżnik, który ma dziesięć centymetrów i żeruje o zmierzchu. Tu mamy takie tajne dwa przejazdy pod mostem, a tutaj nas czeka mm, taki wichajster i mamy podjazd. Tu mamy drogę wątpliwej jakości, która kończy się polem. W teorii trzeba byłoby jechać tam. Więc tutaj sobie muszę zaznaczyć do usunięcia. Puścimy tam asfaltem kawałek, tam będzie przynajmniej sklepik, pierwsza okazja, żeby sobie uzupełnić zapasy, więc nie ma co na siłę tutaj pchać się polami. Do zmiany. Nie no, wiejski sklepik musi zostać. Zawsze najwięcej dzieje się na wiejskich sklepikach. Więc mamy wiejski sklepik. Tu mamy turboatrakcję, tu mamy jeszcze turboatrakcję, w sensie tam pomnik przyrody, dęby szypułkowe, sztuk trzy. Więc jakby ktoś chciał, albo możemy to puścić tam. Skoro tu rezygnujemy, to puścimy to tam. No, tu jest korekta. Coś dla fanów urbexu też się znajdzie, opuszczone gospodarstwo rolne. Bardzo ciekawa architektura, naprawdę godna podziwu. Gravelowe złoto. Gravelowe złoto, moi drodzy. Nie trzeba nigdzie szukać. Jest tego tutaj pełno. Pełno złota. Zobaczcie, jest też gówno. Pełno gówna. Nie trzeba nigdzie szukać. No jesteśmy w Płaskopolsce, więc, więc zjawiskowych widoków tutaj bym się raczej nie spodziewał. No ale jest natura, są lasy, pojezierze gnieźnieńskie, prawda? Chwileczkę, co my tu mamy? Trasa sobie biegnie asfaltem. Tam jest taka dosyć duża droga, ale Przecież tutaj ja widzę, że nieprzeciętny szuter mi się pojawił. Powiem wam, że to nie jest takie proste. Zrobienie takiej trasy, żeby naprawdę była sztosiwem. E, no jest, ale gdzie on, gdzie on prowadzi? A nie, kurde. Chyba że... Nie, oddalamy się od wełny. Myślą przewodnią jest wełna, więc musimy trzymać się wełny. Dobra, aha, tu nie jedziemy. A, dobra, dobra, dobra. Mój błąd, mój błąd. Tu na przykład mamy uroczy drewniany kościółek. Coś dla tych bardziej, co mają z, może z religią po drodze. Yy, ja tu widzę trasę, której na mapie nie ma. Tam prowadzi asfalt, a tutaj mamy dość duże, pokaźne jezioro Tonowskie, do którego wełna wpływa i wypływa. A ponieważ my podążamy śladami wełny, warto byłoby... A, no okej, trzeba to wybadać. Jakieś prywatne posesje są tam. Zabytek chroniony prawem. Chroniony również zamkiem. No zamknięty kościółek. Też fajna okolica. Tam są prywatne posesje. Nie ma wej- nie ma wstępu. No to znaczy nie można wejść do kościółka. Tu pojawia się pytanie, czy to nie... No jest wełna, nie odpuszczamy. Ryzykownie, no ale co? Kurde. Wygląda to jak wygląda. No ale smaczki miały być, tak? Czy nie? Umawialiśmy się? Właśnie. Było obiecane? Właśnie. Dobra, nie ma co cykać wafla. A jest wełna. Piękna sprawa. Ale to jest chyba zakaz. Jak jakiś, obawiam się. A nie ma zakazu. Może był kiedyś. No fajnie. Tutaj jaki przyjemny, sielankowy klimat. Pierwszy raz tu jadę. Jesteśmy za Janowcem Wielkopolskim. I tak tutaj płynie sobie wełna po mojej prawej. Trasa jest delikatnie skropiona kostką brukową, ale tak dla smaku dosłownie. Bo wiecie jak to jest, jak, jak galartu octu nie skropicie, to jest mdły, to, to nie smakuje, więc delikatnie musi być. Chociaż można by to ominąć, zobaczymy. Mieścisko.
Za dużo octu, za dużo octu, Galat tego nie wytrzyma. Odcinek pomiędzy Mieściskiem a Wągrowcem cały do wywalenia. Do poprawki. Ja to bardziej mówię do siebie niż do was. Na montażu mi się przypomni, żeby to poprawić, więc to yy, poprawię. No nie, bez sensu. Bez sensu. Nie opłaca się. A moi drodzy, znajdujemy się w Wągrowcu nie bez powodu, ponieważ yy, tutaj zaraz za mną jest piramida. Piramida Łaksińskiego, Franciszek Łaksiński. Yy, był to rotmistrz wojsk polskich, odznaczony w za, za zasługi orderem Virtuti Militari i po zakończeniu służby wojskowej osiadł tutaj w Wągrowcu, prawda, i zażyczył sobie, że po śmierci ma zostać pochowany właśnie w grobowcu na kształt przypominającym piramidę, więc taki grobowiec tutaj na wzgórzu niedaleko powstał. Eee, o, został obsadzony sosnami i Franciszek miał rzec, że jeżeli te sosny wyrosną ponad piramidę, to wtedy Polska odzyska, odzyska niepodległość i przypadkiem czy nie przypadkiem tak właśnie się stało. Yy, tak więc no, piramidy mamy też tutaj pod nosem, prawda, można by rzec. Tam niedaleko również jest kolumna w stylu barokowym, gdzie został pochowany koń Franciszka. Również ciekawa budowla. A korzystając z okazji, że jesteśmy w Wągrowcu, jest tu jeszcze jedno nie lada yy, zjawisko, mianowicie skrzyżowanie rzek, na które właśnie teraz się udamy. Trzy koń Łaksińskiego otrzymał order za, za zasługi wojenne, tego nie wiem, aczkolwiek grobowiec ma imponujący. Moi drodzy, możemy zaobserwować bardzo rzadkie zjawisko, mianowicie lewy dopływ wełny. Tutaj widzimy sobie spływa beztrosko, a z tablicy powyżej wynika, że to jest zlewnia, czyli spływ, wpływ lub, nie pamiętam, wód deszczowych. Czyli to nie jest to, co myślicie, że mogłoby być. Także ze spokojem. Tutaj chyba przyprawiłem trasę za trochę za mocno pachulszczyzną i no jest zjadliwa, ale taka chyba trzeba będzie też zmienić. Nie musimy się aż tak ściśle tej rzeki trzymać. O, bardziej na coś takiego liczyłem, taką ścieżkę tutaj przy rzeczce, ale chyba zaczyna się zbierać na deszcz. Ta piękna pogoda się kończy. A to skrzyżowanie rzek, moi drodzy, to jest bardzo rzadko spotykane zjawisko. Jedyne takie w Polsce, chyba dwa, drugie w Europie, bo chyba kilka jest na świecie w ogóle takiej sytuacji, gdzie dwie rzeki przecinają się I co ciekawe, wody obydwu rzek nie mieszają się ze sobą. Tam się mieszają chyba tylko w dziesięciu procentach. Yy, wynika to z tego, że się nie mieszają, ponieważ yy, mają inny nurt, inne, inny odczyn P H, inną temperaturę i po prostu yy, wełna krzyżuje się z Nielbą i wełna chyba płynie, nurt ma mocniejszy i płynie po prostu dołem. Ja od lat wiedziałem o tym miejscu, nawet tu byłem już kilka razy, nie rowerem, ale yy, za każdym razem jak sprawdzałem jakieś informacje na ten temat, to wszędzie była informacja, że to jest zjawisko występujące naturalnie. Co się okazało, w tym roku pojawiło się kilka artykułów mówiących o tym, że wcale, że nie, że to jest ingerencja człowieka to spowodowała. Cystersi dawno, dawno temu, mieszkający na tych ziemiach, po prostu stwierdzili, że w razie jakichś podtopień powodzi, żeby Wągrowiec nie zatonął, po prostu stworzą coś takiego, żeby kontrolować nurt rzeki i też miało to służyć temu, że, że nurt rzeki po prostu miał napędzać młyny tutaj lokalnie występujące. Więc taka oto ciekawostka. A teraz skręcimy tu jeszcze w lewo, to też coś jeszcze jest. Jakiś bonus. A, jest wieża widokowa. Dla, coś dla miłośników widoczków. Mamy wieżę widokową, na którą można wejść, zobaczyć z góry rzut na miasto i, i jechać dalej, bo, bo czasu coraz mniej, a my tu jeszcze jest kupa, kupa kilometrów do objechania. Fontanny to mają trochę dziwne. Wychodzi na to, że ci cystersi to wcale tacy głupi nie byli, bo tutaj chyba ewidentnie są te podtopienia, o których, yy, przed którymi tak się yy, obawiano, więc kurde, to aż wygląda strasznie. Zobaczcie, to jest normalnie park. Więc chyba to skrzyżowanie rzek nie bez powodu zostało stworzone przez cystersów, a tutaj y, za chwilę powinny naszym oczom się ukazać y, klasztor cystersów, właśnie tych cystersów, którzy byli zamieszani przede wszystkim w, w kombinowanie przy rzekach. Zakręt, nakrętka. No i jest, klasztor jest, okazały, duży, ogromny, fajnie. Ja będę w Wągrowcu kończył ten objazd trasy, natomiast trasa prowadzi jeszcze z Wągrowca przez Rogoźno yy, Oborniki. W Obornikach Wełna ma swoje ujście do Warty i tamta zasadnicza część trasy miałaby się kończyć. Jest tam jeszcze kilka ciekawych yy, atrakcji po drodze w, w Obornikach, wokół Obornik i trasa powrotna z Obornik przez Skoki z powrotem do Jankowa. Ja sobie z Wągrowca skracam yy, i jadę bezpośrednio na Skoki i ze Skoków będę końcówkę trasy jeszcze tutaj eksplorował, bo mam kilka tematów do, do sprawdzenia. To ci psikus pada. Kurczaki, no.
Tu ale klimacik, jakieś mokradło. Niestety y, odcinek do wyrzucenia niezbyt przyjemnie się jedzie. To jest jeszcze jakieś sześć dych do mety. Tak sobie skróciłem i wjechałem w trasę na sam koniec. No i fajnie widokowo, taki obszar stawowy, ale do wyrzucenia. Dajcie znać, co myślicie o moim pomyśle, o takiej formie rajdu, wydarzenia, festiwalu rowerowego. No ja bym to widział z taką pompą, z rozmachem, ale wydaje mi się, że na coś takiego jeszcze przyjdzie czas. Fajnie by było zacząć jakoś skromnie, kameralnie, od jakiejś może ustawki i z czasem ten projekt bym sobie rozwijał. No ustawka jest najprościej, najszybciej, najłatwiej, bez jakiegoś dużego nakładu sił, czasu i, i, i czegokolwiek, więc to była, byłaby najprostsza forma. No my robimy ustawkę na Kaszubach. Na Kaszubach trochę wygląda to inaczej, tam są trzy dni, trzy dni jeździmy. Jak są jeszcze wolne miejsca, to Wam się wyświetli tutaj, czy są, i więcej informacji będzie w opisie. Jakby ktoś był zainteresowany, jak nie ma wolnych miejsc, to, to nie ma wolnych miejsc. Też, też Wam się wyświetli, że nie ma wolnych miejsc. No a tutaj ten, ten projekt Wełna dwieście, no hmm, fajnie by było. Fajnie by było, może byśmy zaczęli od takiej ustawki. Dajcie znać, co, co myślicie. Ustawka, że po prostu, wiadomo, no jak ktoś jest na miejscu lokalnie, to sobie może przyjechać w sobotę rano. Jak ktoś by chciał z daleka z noclegiem, to przyjedź sobie w piątek z noclegiem po południu. Wieczorem można zrobić jakiś wieczorek zapoznawczy, machnąć jakąś króciutką rundę rozgrzewkową, posiedzieć przy ognisku. W sobotę machnąć dwieście, zjechać na bazę. Kto musi wracać, to się kąpie w jeziorze, je kiełbasę i, i wraca. Kto może zostać, zostaje. Kąpie się w jeziorze, je kiełbasę, siedzimy przy ognisku i pijemy sobie na przykład jakiś, nie wiem, dobry, kraftowy, regionalny soczek z buraka i, i rano jeszcze, jak ktoś ma ochotę niedzielną, rano strzelić rundę pożegnawczą, roz-, rozjazdową tak zwaną. Tak bym to widział. Dajcie znać, co myślicie. Fajnie by było coś takiego zorganizować. No jak ktoś ma rodzinę, chce przyjechać z rodziną, z, z żoną, z dziećmi, to może sobie we własnym zakresie ogarnąć jakiś nocleg. Tam sobie rodzina czas zajmie się sobą, a jak ktoś jest sam albo z kolegą i chciałby, no to możemy to wspólnie zorganizować, że po prostu yy, zbierzemy listę i, i się jakoś tam w domkach każdy pomieści. Więc myślę, że tak bym to widział. Druga część objazdu tej trasy tajnej, tylko nikomu ani słowa. Yy, za jakiś czas, no tam z jakieś, z jakieś sześćdziesiąt kilometrów, osiemdziesiąt, no trochę więcej niż połowę dzisiaj objechałem, ale tutaj jest do wyrzucenia fragment. Tam dalej już bliżej, bliżej, bliżej mety to dobrze już znam te tereny, tam jest już wszystko dopieszczone, są kolejne, dosmaczona jest trasa, tak, są smaczki, jest przejazd przez Gniezno, tutaj taki sznyt historyczny, bo wiadomo, Gniezno pierwsza stolica Polski, yy, z widokiem o zachodzie słońca na katedrę gnieźnieńską, gdzie, prawda, koronacja królów Polski się odbywała, yy, więc sznyt historyczny na sam koniec również będzie. Różne będą zakamarki Gniezna na sam koniec.
Jadę. Może coś jeszcze ciekawego zobaczę i wymyślę. Mam pozapisywane, mam pozaznaczane na mapie, co wyrzucić, co zostawić. Yy, także pracuję intensywnie nad trasą. Musi być dopieszczona w każdym aspekcie. Nie ma opcji. Jak są jacyś lokalsi ode mnie z Gniezna i chcieliby za jakiś czas objazd trasy zrobić tej drugiej części, to też dajcie znać, możemy zrobić i nagrać taki odcinek z objazdu, coś jak tego, na takiej zasadzie jak to. Jadę, bo pada deszcz. Tutaj jeszcze y, dużą częścią tej trasy y, to jest szlak cysterski. Więc jak widzicie, ci cystersi to nie dość, że nagrzebali przy rzece, to jeszcze tutaj takie gravelowe ścieżki po, powyznaczali. No skubanie, skubaniuccy. Ciekawe, czy na komucie wyznaczali, czy na czym. Prima sort. Mu.